sędziów.
Panie redaktorze, ale tak w ogóle to, przepraszam, jakiego kompromisu? Że ostatnio Komisja Europejska zakończyła procedurę z artykułu siedem. Powiedziała, że wszystko jest w Polsce w porządku. Powiedziała, że praworządność w Polsce została już przywrócona. Nie ma potrzeby żadnego zmieniania prawa. Okazało się, że już jesteśmy praworządnym państwem. Nie stawiano żadnych warunków. Przecież Komisja Europejska nie powiedziała.
Czyli co, czyli nie ruszajmy, nie ruszajmy ustawy o K R S-ie?
Ja nie widzę potrzeby zmieniania ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa w tej chwili, skoro Komisja Europejska tyle krzyczała na temat tego, że to między innymi właśnie jest naruszenie praworządności, a w tej chwili się okazuje, że już nie.
A to jest trochę trolling, proszę się nie gniewać, panie prezydencie.
No ale takie są fakty, panie redaktorze.
Ale pan mówi tak, tak, macie pieniądze z, z K P O, bo już nie ma żadnych problemów, to ja wam nie podpiszę ustawy.
Nie, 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 to nie, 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 nie. To nie jest kwestia macie pieniądze z K P O. To jest kwestia tego, że Komisja Europejska oficjalnie zamknęła sprawę naruszenia praworządności w Polsce, kończąc postępowanie w trybie artykułu siedem. W związku z powyższym stwierdziła, że Polska w tej chwili przywróciła wszystkie jej zdaniem już warunki praworządności. Nie ma potrzeby dokonywania żadnych zmian.
I to jest pańskie stanowisko. Nie ma potrzeby dokonywania zmian w ustawie.
Tak stwierdziła Komisja Europejska.
A pan się z tym stanowiskiem, jak słyszę, zgadza.
A ja się uśmiecham, dlatego że jak się okazuje, wystarczyło zmienić w Polsce władzę, żeby zdaniem Komisji Europejskiej przywrócić praworządność. To bardzo specyficzne podejście, jeżeli chodzi o demokrację.